Ja już mogę widzowie, z tej strony WolfGame, zagram sobie w The Beast Inside i to jest, jest ostatni odcinek z naszej takiej niewielkiej serii horror. I jesteśmy właśnie w rozdziale jedenastym, czyli tym ostatnim już rozdziałem. Może będzie jeszcze jeden rozdział, ale ja chyba myślę, że jest ich jedenaście. I właśnie teraz będziemy grali Adamem na koniec. Jeszcze będziemy grali jeszcze całkiem na koniec jeszcze Nikolasem i chyba jeszcze potem Adamem. Czyli tak na zmianę w tym odcinku. Ten rozdział ma być trochę taki długi, tak samo jak poprzedni odcinek był długi, albo ja robiłem dwa rozdziały, a dzisiaj dokończymy naszą całą historię i dowiemy się, kim jest ten typ w tej masce. To możliwe, że to jest ojciec Nikolasa albo ktoś inny, ale tego się dowiemy.
No! Fuck! Don't do this to me now! Stop!
Wow. Dobra, Adam wkurzony. Rozdział jedenasty. Porwanie. Dawaj, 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 dawaj. Kurde, no, no, jesteśmy naprawdę teraz w trudnej sytuacji. Coś mamy? Szanów przedmiotów. Dobra, dawaj. Dobra, musimy się stąd wydostać i nie utonąć. Pistolet. Schodzą szczątki. Niepokoi mnie to. Kurde. Pistolet. Ognia. Na górę, na górę, na górę.
Son of a bitch! I never thought he would do something like that. It's not just the keys and the messages, he wants to get rid of me. Emma, she stayed at home and he's there with her.
To, to musimy iść szybko do Emy. Wrócić do domu. Właśnie ona jest tam sama. A ten typ uciekł. Nie, dobrze. Dobra, będzie naprawdę ciekawy odcinek. Zawsze końce mnie zawsze są ciekawe, się czasami boję nawet końca. Tak, ja tak myślę, że to się źle może skończyć wszystko dla Adama, dla Emy.
The house, Emma. Just a little more. I can do it. I have to.
Dobra, szybko, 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 szybko. Dobra, kill off. Bam! Dobra, jeszcze, jeszcze. Szybko. Dawaj, przyciśnij się. Jedziemy. Dobra, szybko.
Wow, co tu się dzieje? Niedobrze, niedobrze, jest coraz gorzej.
What's going on? Where's it coming from?
Ja nie wiem sam, skąd to się bierze, ale musimy uciekać, musimy nie uciekać, musimy iść do domu. Jesteśmy, dobra. O nie, się boję, co się ze mną dzieje. Oby nic się Emmy nie stało. Co jest? Znowu jakaś wizja, ale ja jej nie widzę teraz. Nie wiem. Nie wiem. Co jest? Okej, auto zamieniło się w ten. Nie wiem.
Emma? Emma, are you here?
O, dobra, ostatnio była na górze. W tym pokoju było ostatnio.
Fuck, I can't believe it. I'm too late. He's taken her. You had to fight him. I left you at the mercy of that motherfucker. Emma, I should have been here. I should have protected you.
Oh my god. Znajdź Emmę. Czy uda nam się w ogóle ją znaleźć? Ten pokój jest ciągle zamknięty. Emma! Kurde, to w tym pokoju mnie jeszcze nawet nie było. Dobra. Nie, to nie ma. Może będzie tu. Tu? Nie, wszystko jest pozamykane. Tutaj może być. Emma? Nie, to się nie ma. O, szlak, może, może będzie w tym pokoju. Musimy, nasza misja brzmi tak, że musimy znaleźć Emmę. Ale gdzie ona jest, to ja nie mam pojęcia. Może będzie tutaj w biurze, ale nie, też drzwi są zamknięte.
The traces are leading to the basement.
Kurde, czemu w piwnicy?
Where did he drag her? Our basement. Why?
Wszystko w piwnicy. Emma. Emma, nie wygłupiaj się teraz, proszę. Emma! Wow! Ale tego się chyba tutaj nie było, co?
They went this way. He knows this house better than I do.
Emma! Kurde, gdzie ona jest? Co tu się dzieje? Jakieś kopalnie. Krew. I jakieś radio. Albo jak to się nazywa? A, czyli jeszcze będzie jednak więcej rozdziałów. Rozdział dwunasty, w którym będziemy grali Nikolazem. Właśnie tu, goniliśmy tutaj tego typa. Tego bista, on właśnie tam jest. I dalej on ucieka.
Who are you? You won't deceive me anymore. We end this today.
No dokładnie się to mamy skończyć. Nowe za mężczyzną w masce, ja beast, na niego po prostu mówię beast, czyli bestia. Już mówiłem to w ostatnim odcinku wam. Kurde, ale on nam ciągle ucieka, nigdy nie mogliśmy się z bliska przyjrzeć. Tak bardziej z bliska. Chłopcy teleportować umie. Musimy podążać za nim cały czas. Trochę latarkę dla... Chciałem powiedzieć dla atmos- atmosfery, ale... No dobra, już nic nie powiedziałem, nic nie mówiłem.
Czy tam uciekał od nas ciągle. On, on jakby, on jest, on się zachowuje jakbyśmy, jakby chciał, żebyśmy za nim szli. Tak się zachowuje, ta, takie mam wrażenie. Ale co się zaraz stanie, to ja nie mam pojęcia. Znowu ten dom. To mnie prześladuje. Wejdź do zjazdu. Zajazdu. I tam wszedł. O, Nikolas mógłby wziąć jakąś broń ze sobą. Ale no kiedy... Co jest? To, to jest coraz dziwniejsze.
How is that possible? What's happening to me?
Nikolas jest po prostu chory na głowę. Tu się wydaje. Możliwe. No i...
Judge Norton. Why am I seeing him again?
Znowu to jest.
Poor old scoundrel.
Co tu się dzieje?
I never wished you well, Norton. But this... It was him, Jacob. It, it was him. Who? In the mine. That was also him. I'll get you out of here, and you'll tell me everything. Hold on. This way, quickly.
Co jest? Wow!
Oh, God damn it! He's back!
No niedobrze. Co tu się dzieje? Co teraz? Jeszcze musimy wyrwać desk. Wow!
I've told you time and time again, you snot, you can't come in here!
Ale przywaliłem.
This is a job for grown men. They go deep underground, drilling and sweating away in the dark to extract the ore from the earth. You only get in their way.
Wow!
What? Why does it all come back to me? I must. I must get out of here.
Muszę, muszę stąd wyjść. No musimy się stąd wydostać, ale tam jest... No jakieś tam... Jakieś... No coś jest z kopalni. Czy to będzie... Kolejna kopalnia? Hmm. I mam... Kolejna dziwna kopalnia. Wszystko do góry nogami mamy. Znowu. Kill off. Sano do... To jest kolejna taka dziwna... Wow! Myślałem, że, myślałem, że dednę. O, to się nie stało. Deski? Kolejna z tych takich dziwaczych kopalń. Jakby taka ala pętla.
Co jest? Um, nie wiem, co mam zrobić. Że pójdziemy dalej. Ale to... Mm, hmm. Jest naprawdę dziwnie. Patrz, to jest... Patrz, tutaj jest ta te deski. Kolejna z tych dziwacznych kopalń. Spadaj na dół. Eee, no mamy kilof. A patrzcie. Już rozumiem, dobrze. Twórcy, nie wiem, co twórcy mają z tymi deskami, wyrywaniem deski ciągle. To hashtag wyrwij deski, wszystkie. Ach. Kilof się chyba nam nie przyda już. No to wygląda. Uff, co tu się dzieje? Chyba to, to nie jest prawdziwe. sto procent.
Do you really want to sit in the dark? Do you like breaking rules?
Forgive me, Father. It won't happen again.
Where to now? Up.
Szlak. Dostań się do pokoju Nikolaza. Muszę dostać do pokoju Nikolaza. Dobra. Długie, długa informacja, naprawdę. To ja wiem, wiem, gdzie jesteśmy, dobra. Jesteśmy w tym domu Adama, ale... Dobra, to musimy iść do tego sekretnego pokoju. Idziemy na górę. Chyba jesteś.
Please, I'll go crazy if you don't let me out. I'm sorry. Don't be sorry, Nicholas. He will be sorry. What? Who's there? We have to help each other. The whole world is against people like us. It's all my fault. No, it's not. It's their fault. And they will pay. Your old man and the others. No, no, no. We cannot think that way. We can do anything. Ever since he said you ruined his life, since he started to lock you up in here, I deserved it. He cheated on her. Did you know? And he didn't want her to have you, the most respected son of a bitch in Blackstone. Stop it!
O.
You're confusing me! It's time for revenge. First, I will fuck up the mine. What do you say? I know where the old man keeps the dynamite boxes.
This way. This is my chance.
Yo! Co tu się dzieje?
Co jest?
You fucking brat!
Father, I didn't do it!
Stay away from my inn, Nicholas. Don't scare off the guests. Don't steal from the rooms.
But I've never, I swear to God.
How dare you take his name in vain? You have no God in your heart, you damned little shit.
Said a hustler with a heart of shit. It's not just things disappearing in this inn, but the guests too. You were supposed to help me, not get me in trouble! People are trouble. You will see that when you finally open your eyes. Now it's time for me to open fire.
Wow! Kurde, płonę.
You're back, Nicholas. You knew you couldn't escape punishment.
Co jest? Wow!
Father? How is this possible?
Wow! Eee, spokojnie, ej! Tato!
Blew up the mine.
Kurde.
Murdered all those people. John was right.
Ale co ja ci zrobiłem?
Don't come any closer. Stay away!
Nikolas, ja, ja na twoim miejscu w szpitalu. Ne, run. Uciekaj! Szukam tego wariata. Dawaj. Pchaj, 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 dasz radę. Dasz radę. Kurde, on jest za nami. Wow! Wszystko tu się płonie. No, wow! Nie. Dawaj, dawaj, na górę, na górę, na górę, na górę. Dawaj, spina się. Dasz radę. Kurde, on się, wszystko się pali. Już nas goni ten stary. Wstawaj, Nikolas, wstawaj, proszę. Zaraz co będzie. Wow. Wow. Biegnij! Co jest? Gdzie? Czekajcie, czekajcie, się zgubiłem. E, zgu- widzowie, zgubiłem się. Gdzie? Mam biec. Nie! Tu! Nie! Biegnij. Ale się udratowałem. Nie, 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 nie! Nie! Dorwał mnie. No ja przez ten ogień to ja ledwo co odróżniam teraz. Tyle się dzieje. Jeszcze ten mnie goni. Oh my god, nie, no dobra, muszę znowu uciekać stąd. Dobra, jesteśmy, dobra, wiem. Uciekamy. Teraz, teraz na górę, na górę, dawaj, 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 dawaj. Dam radę.
Nie, nie tędy. Tędy. Dobra, wiem. Teraz. Tu. Tu. Dobra, on będzie nas gonił, to my uciekamy. Ej, kolas, ty nie bądź głupi, ty się nie oglądaj, tylko uciekaj. Zawsze trzeba się oglądać za siebie. Wow! Jeszcze spadłem. Nie! Nie, ten dom mnie też chce zabić. No do góry! Kurde. Dawaj! Dawaj! Uuu. Dobra. Po prostu nie wiem, co mam mówić nawet o tym. Trzeba po prostu uciekać. Dobra. Ja bym przez okno wyskoczył na jego miejscu. Wow. Dawaj, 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 dawaj. Siekiera, siekiera. Siekierą go! Ciągaj! Ale siekierą. A, a nie! Drzwi. Dawaj szybko. Rozwal nie, nie! Źle! Rozwal je. Uciekamy dalej? Tak. Ohoho. Skacz. Znowu on. Zabił go. Co tu się dzieje? Trzynasty rozdział. Mój ojciec próbował mnie zabić, choć sam był martwy. Co tu się dzieje?
Is this really happening?
No chyba nie, bo tu by się też paliło teraz.
Where's that voice coming from?
Ja naprawdę już nie ogarniam, kim jest ten typ.
Is this happening right now?
No właśnie, to też prawda, co się to w ogóle dzieje.
Emma? Emma, are you here?
Co jest? To gram Adamem? Mówię, tak mówiłem, że na zmiany będzie teraz.
I must have lost my mind.
To on. Wow. Co tu się dzieje naprawdę?
Is it real?
Co to jest?
Or is it just my imagination?
Znowu te, te korzenie.
I'm hearing things that don't exist.
Ja naprawdę nie wiem, gdzie teraz idziemy. Cóż, szukamy tego... Adam szuka prześladowcy, a Nikolas szuka tego Beasta, tego mordercy. Albo kim on jest, jego stróża. Nie wiem po prostu nawet jak to powiedzieć. Nie wiem po prostu. Co, co mam o tym myśleć.
It's just like there's no coming back.
Wow! Widzimy Nikolasa. Dawaj. Dobra, wszedł w lustro. To chyba wszedł w to lustro, tak. Tu mamy drzwi. I klucz. Idziemy dalej. Jest! To wiemy się, kim w końcu on jest.
It's over. You can't get away. Hear me. You're not going to get away with it. I know what you did. I followed the trail of your crimes. I've been to all the places you've spilled blood. There's just one thing that remains a mystery. Why? That's beyond my grasp.
Co się dzieje?
So many people have died. Speak up. Tell me, why?
Czy by cię zaraz nie zaatakował też?
The question is, why did you do it?
Co jest? Co jest?
He hurt you, I know. And I opened your eyes, and then you saw.
Your father's reflection in every human being, a world full of beasts in human disguises.
No one was innocent. Evil was eating at their consciences like a cancer.
And who do you think you are to decide if they deserve to die?
They certainly didn't deserve to live.
They...
Just think about it. Your father's partner, that old crook, desperate to get rid of us. The detective, a vulture feeding on the tragedy of commoners.
Wow.
Tia, a miner's widow and a vicious bigot who wished everyone all the worst.
Co jest?
And last but not least, the judge, a grafter and a regular scoundrel.
I've seen worse.
Right, your father, a true role model for that small community.
I know they were not good people, but what you did to them.
Wow.
I protected us, don't you see? I saved your life.
Or maybe you're just a bloodthirsty sadist who looks for guilt in others in order to blot out your own.
You know where you would be if it wasn't for me? In that fucking darkness. The old man would be pissing on your grave, and all of fucking Blackstone would still be full of human vermin.
Maybe. But that's not an excuse.
I don't need one. The choice is simple. You let the vermin spread and they will take over the world, or you wipe them out, protecting the righteous few.
They will call you a lunatic. So what?
There must be another way.
Like what? You'll wash your hands of it all? You'll hide from humanity in a fucking cave? You'll fall back into madness like the last time? You'll tell the doctors you don't remember anything? Really? If you get rid of me, they'll squash you like a bug. You think you can just snap your fingers and I'll be gone?
Co jest? I mamy wybór. Zaakceptuj prawdziwą naturę. Odrzuć swoją osobowość. O kurde. Możemy wybierać ending. Nie no, ja bym wolał to odrzucić to. Odrzuć złą osobowość.
You will be gone because you depend on me. Your actions were treacherous. You ruined my life, and I can't change that.
So you'll become another victim. Hopefully the last one.
O! Zabił go. Co tu się wyprawia? I teraz na Adama się...
How are we doing today?
What happened? Why am I in a hospital?
Every day the same question, which is reason enough to keep you here, isn't it? Not to mention all the rest.
My, my, my wife, Emma, she...
We're talking about you. Please focus.
Uh, Emma and I were expecting a baby, and some people are trying to...
So far, your theories have not been confirmed.
Theories? What theories?
Concerning what happened in Blackstone, what happened to your wife, and what they have done.
But I was there! They took photos of us, planted bugs.
I've been asking you for months, but I'll ask you one more time. Who are they? Am I one of them?
Months! Did they tell you to brainwash me? They, Soviets, Ruskies, commies, call them whatever you fucking want. There's a fucking war going on!
Who in the service has talked to you? Maybe we could...
Wait a minute. Who pays you, motherfucker? G R U? K G B?
Maybe this will refresh your memory.
I've talked to David. We've got Soviet agents in our ranks. Anyone could be a spy, even a close friend or a family member. So?
Shh.
Maybe all that she told me was a lie. K G B called those women sparrows. They seduced Americans in order to relay information to the Soviet intelligence. Was I really so blinded by love? She won't admit it, but she won't fool me anymore. I'll do what I have to do. You forged a recording. What have, what have you done to my wife? Tell me, you phony. Who are you really? You...
It's not you asking these questions, it's your illness. Your persecutory delusions make you question everything around you. Try to calm down and answer for yourself.
Who are Adam or Nicholas, like you said the last time? Who am I talking to right now?
Co jest?
Are you crazy? I know I had K G B on my heels. I've destroyed your relays. This isn't a fucking hospital. You want to get hold of the information I've got. That's all you care about.
Nurse, the patient's condition's got worse again. Let's apply four hundred volts.
Wow. Ej, co tu się teraz dzieje?
No.
Co jest?
No. No! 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 No!
Nie, no, nie wiem, co o tym myśleć teraz.
I can remember now.
Do you?
Co ja mam o tym myśleć? Emma była szpiegiem. Jestem chory. Kurde, co ja mam o tym myśleć? Czy to wszystko było, jest wina Adama?
Emma was innocent, and I thought she worked for the Soviets. I killed my wife. I killed her.
Ah, finally we're making progress, Adam. Tell me everything once again, from the beginning. About your work and, uh... Adam?
Adam is gone.
Adama już nie ma. Co, co to było? Czyli Adam był chory na głowę. Nie no, ja co mam o tym myśleć? To wszystko, co nam się wydawało, to był Adam po prostu. On zabił szeryfa, on zabił Emmę, wszystko co, co on robił, to był on. Dobra. To jest naprawdę... Jakby to pominąć może? Czy pominąć? Bo ta muzyka mi trochę zagłusza teraz. The Beast Inside... Nie no, to jest dobra, naprawdę. Ta gra, naprawdę wczułem się w tą grę. Tu jeszcze mamy jakąś scenkę końcową.
This war is over. But there will be others.
The end. To koniec. Nie, naprawdę gra naprawdę fajna. Znak zapytania. Czy to był naprawdę koniec? Czy będzie następna część? Ej, naprawdę wczułem się w tą grę. No i to właśnie był koniec już The Beast Inside. Możemy sobie zostać tą grę, autorzy, opcje. Naprawdę, ja tej grze daję osiem na dziesięć, naprawdę bardzo fajna gra. Na taki mały horror to naprawdę opłaca się ta gra. Jest na Play Store, możecie sobie ją kupić. Och, ja na przykład miałem w promocji, ale naprawdę to była mocna gra, wczułem się w nią. A ten koniec też, po prostu to był wszystko Adam i tyle. To był co chory na głowę i on to wszystko zrobił. Co mam o tym powiedzieć? Po prostu gra jest naprawdę mocna i tyle. I dobra widzowie, no to to wszystko, co chodzi o ten odcinek i o tą całą serię. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, suba na moim kanale. To widzimy się jutro w następnym odcinku. Nie z The Beast Inside, tylko z innej serii. Do usłyszenia. Cześć.